Środowa sesja zaczęła się od niewielkiego spadku indeksu największych spółek, co można uznać za kontynuację niewielkiego pogorszenia nastroju widocznego już dzień wcześniej i prawdopodobnie trzeba się liczyć z lekką korektą po kilkunastu dniach właściwie dość silnych wzrostów, w wyniku których WIG20 zyskał około 6%, czyli znacznie więcej niż główne indeksy światowe. Także taka korekta byłaby uzasadniona, tym bardziej, że również takiej korekty można się spodziewać na pozostałych parkietach, więc tutaj ta zależność może być widoczna naszego parkietu. Jeżeli chodzi o segment średnich spółek, to zachowywał się on i wczoraj, i dzisiaj nieco lepiej, ale też tam sytuacja jest niezbyt korzystna. Widać pewne oznaki prób przełamywania niekorzystnej tendencji, ale jeszcze zbyt wcześnie mówić, żeby rzeczywiście jakiś przełom mógł nastąpić. Tym bardziej, że w sektorze najmniejszych firm takiej poprawy ciągle nie widać. Także trzeba będzie troszkę poczekać na to, co będzie działo się na głównych giełdach, ponieważ niezależność pewną widzieliśmy od naszej giełdy, od otoczenia, natomiast widać też było i reakcje takie podążające za zmianami, które widoczne były we Frankfurcie czy w Paryżu. W przypadku złotego mamy do czynienia z uspokojeniem się sytuacji, która była dość nerwowa przed kilku dniami w związku z wydarzeniami za wschodnią granicą. Także złoty zachowuje się odpowiednio do tego, jak przebiega sytuacja na głównej parze walutowej, czyli dolar-euro. W tym przypadku mamy do czynienia z umacnianiem się dolara wobec wspólnej waluty. No i tym samym dolar drożeje nieco względem złotego, ale nie osiąga tych poziomów z tego okresu najbardziej nerwowego. Ceniany jest na około 3,14 zł. Także to uspokojenie nastrojów z pewnością będzie sprzyjało również i uspokojeniu się sytuacji na naszym rynku walutowym. Widać to też, widać to oddziaływanie sytuacji na głównej parze walutowej. Po tym, że nieco potaniało euro, natomiast frank szwajcarski trzyma się w okolicach 3,45 zł, czyli stabilizuje się na podobnym poziomie od kilku dni.
No, dzisiaj inwestorzy będą z pewnością nerwowo wyczekiwać na protokół z posiedzenia Amerykańskiej Rezerwy Federalnej, który zostanie opublikowany późnym wieczorem. No, jak wiadomo, kwestia stóp procentowych, kierunków polityki pieniężnej Fedu jest w tej chwili czynnikiem dość istotnym dla przyszłości sytuacji na giełdach. No, inwestorzy będą się wczytywali w ten protokół, poszukując wskazówek co do tego, kiedy można spodziewać się podwyżki stóp procentowych. Zdania na ten temat są podzielone zarówno wśród obserwatorów rynku, jak i w gronie samej Rezerwy Federalnej, więc tym bardziej tutaj wszelkie sygnały będą pilnie śledzone, tym bardziej, że już jutro zaczyna się posiedzenie czy konferencja bankierów centralnych, między innymi z udziałem szefowej Fedu. No i tam również oczekuje się, że pojawią się jakieś wskazówki dotyczące kierunków czy tempa, jakim będzie zmieniała się polityka pieniężna, będzie zaostrzana polityka pieniężna w Stanach Zjednoczonych. No jeżeli chodzi o niespodziankę dnia, to można by jej było oczekiwać chyba tylko w postaci wydarzeń czy informacji ze wschodniej granicy. Trzeba pamiętać, że wciąż nierozstrzygnięta jest sprawa wjazdu konwoju z pomocą humanitarną. Ciągle trwają targi. Rosja wydaje się już nieco zniecierpliwiona tą sytuacją, więc tutaj można się spodziewać pewnych nerwowych ruchów. Ale no, miejmy nadzieję, że sytuacja już nie będzie ulegała wielkiemu, wielkiemu zaostrzeniu. Jeśli chodzi o papier dnia, to myślę, że można byłoby dzisiaj, czy trzeba byłoby dzisiaj obserwować głównie dwa papiery. Pierwsze to akcje Jastrzębskiej Spółki Węglowej, które we wtorek bardzo mocno staniały o prawie 5%. To taka trochę spóźniona reakcja po ogłoszeniu słabych wyników finansowych. No i zachowanie akcji tej spółki jest bardzo niepokojące. Jest to już historyczne minimum od kilkunastu tygodni. Straty akcjonariuszy, posiadaczy akcji tej spółki sięgają już ponad 30%. No i wypadałoby oczekiwać czy wypatrywać na powstrzymanie tej tendencji spadkowej. Natomiast druga spółka, która zachowuje się wręcz odwrotnie, czyli KGHM, tutaj akcje miedziowego kombinatu od kilku miesięcy bardzo mocno zwyżkują, mimo że sytuacja na rynku miedzi nie poprawiła się aż tak bardzo znacząco. No i wczoraj też właśnie były charakterystyczne ruchy tych dwóch papierów, JSW silnie w górę, KGHM JSW silnie w dół, KGHM zdecydowanie w górę, osiągając poziom najwyższy od ponad roku. Także dwie spółki surowcowe, dwa zupełnie różne scenariusze. No i ciekawe, jak będzie sytuacja rozgrywała się na kolejnych sesjach. No dzisiaj na początku dnia akcje JSW w dalszym ciągu traciły na wartości po około 1,5%. Akcje KGHM zachowywały się nieco lepiej, ale tutaj mówię, zachowanie się dwóch tych papierów też może rzucić nieco światła na to, jak inwestorzy podchodzą do spółek surowcowych.